Siemano, siemano moi drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku. W odcinku takim jakby z lekka smutnym, bo to tak jak w życiu wszystko ma swój początek, tak jak i ma koniec. A dzisiaj co się kończy? Gospodarstwo? No nie, jeszcze nie ten moment. Rzepak? No nie, poprawił się, jednak zostanie, będzie ok raczej. Chociaż jest to już ostatni zabieg w tym roku. Tak jak po tytule już widzicie, wapnowanie w rzepaku wapnem pogłównie, wapnem granulowanym, progresywnym, szybko działającym. Taki trochę jakby test, zobaczymy, jaki to przyniesie efekt. Mam nadzieję, że pożądany. Ale do rzeczy, co się kończy? Kończy się historia lejka, czyli rozsiewacza w gospodarstwie. Wysłużył swoje 200% moim zdaniem przepracował. Sprawował się bardzo dobrze, jak na swoją konstrukcję był bardzo wytrzymały. Rozsiał, można powiedzieć, setki, setki naprawdę ton nawozów wapniowych i innego typu saletry, NPki, wszystko razem liczyłem. On pracował przy rozsiewaniu około, moi drodzy, 60 ton rocznie. Także zapraszam Was na ostatni odcinek z użytkowania rozsiewacza lejka. Opowiemy sobie jego trochę historię, no i opowiemy o planach na przyszłość. Zapraszam. A więc, moi drodzy, po kolei, co rozsiewamy i dlaczego teraz, kiedy mamy już późną jesień, tak naprawdę przełom października i listopada. Moi drodzy, wysiewamy wapno progresywne, wapno szybko działające, najszybsze wapno, najszybciej działające wapno z wapn kredowych, węglanowych. Także no to, co w granuli możemy najszybszego zastosować, to jest właśnie to. Dlaczego teraz późną jesienią, dlaczego nie poszło ono pod talerzówkę, tak jak powinno być po ściernisku? Ano, moi drodzy, nie zostało to zrobione dlatego, że w tym roku żniwa u nas nie były zbyt wcześnie, bo były bardzo mokre żniwa, było mokro przed żniwami, nawet jak to kosiliśmy, to te ani rzepaki, ani zboża nie miały takiej satysfakcjonującej wilgotności. Więc było koszone późno. To też, jeśli było koszone późno, było bardzo mało czasu do tego, aby uprawiać ziemię i szykować ją pod rzepak. Tam, gdzie była pszenica, poszedł rzepak. Książka mówi tak, że wapno granulowane, czy też nawet luzowe, należy dać na ściernisko, wymieszać ziemią i powinno minimum 4 tygodnie odleżeć odleżeć przed zastosowaniem nawozów NPK, które zawierają w głównej mierze fosfor, potas i azot. Nie powinno się ich w wcześniejszym czasie podawać tam, gdzie było pole wapnowane, po prostu fosfor może się wstrzymać jego działanie lub po zmieszaniu z azotem fitotoksyczność może wystąpić potem na polu. Takie ja zaciągnąłem informacje, takie Wam przekazuję, oczywiście jakimś tam naukowcem nie jestem, ale do tego się postanowiłem zastosować, bo było mniej więcej 2 tygodnie, jeśli oczywiście też ten miesiąc, te 4 tygodnie, od 3 tam jest do 4 tygodni przy wystąpieniu znacznych opadów. U nas potem opady zanikły całkowicie. Jak były żniwa, padało. Po żniwach przestało padać, jak była woda potrzebna. A więc chodzi o to, że nie zostało podane pod talerzówkę, bo za 2 tygodnie był rozsiewany NPK. NPK, gdzie było sucho i można było jeszcze się bawić w coś takiego, żeby to dać ten nawóz wapniowy, wymieszać go, zaorać pole i dać NPK na górę, co moim zdaniem było bardziej niekorzystne, ponieważ wtedy nie uzyskamy korzenia palowego w rzepaku, jeśli będziemy mieli zbyt płytko podany NPK. Więc pomysł padł na to, żeby nie dawać, po pierwsze, czasu było mało, wszystko było robione na szybko i padł pomysł na to, żeby to dać pogłównie pierwszy raz 300 kilo niedużo, na pewno nie zaszkodzi. No może być jakiś efekt niezadowalający, więc taki to właśnie test robimy. Chciałem wam właśnie wytłumaczyć, skąd ten pomysł, żeby jesienią dawać wapno pogłówne. Wiele osób tak robi, w głównej mierze właśnie przez to, że nie zdąża się wyrobić w tym takim newralgicznym czasie, kiedy są właśnie siewy rzepaków, jeszcze się żniwa nie skończyły. No dużo, dużo jest tych prac i też trzeba zachować odstępy, żeby właśnie nie narobić szkody, tak jakby nawet wstrzymać fosfor, który no też jest bardzo ważnym składnikiem w rzepaku. Stąd pomysł, żeby na spokojnie wszystko sobie zrobiliśmy, a teraz możemy przejść do rozsiewacza naszego, który historycznie zakańcza w tym odcinku swój żywot, to znaczy żywot. Mam nadzieję, że wytrzyma jeszcze rozsiewanie nawozów, ponieważ no, w chwili obecnej nie mamy innego. Lejek 400 kg. 400 kg, jak to kiedyś ktoś pisał w komentarzu, zakładka zrobiona na kolanie, przykręcona na blachowkręty, służy chyba 300 rok, gdzie w lejka chodzi bez problemu 600 kg saletry. I moi drodzy, on z takimi ciężarami na okrągło chodził, 500 kg to było minimum, wapnowaliśmy pola wapnem, gdzie były 600, po 10-15 ton wapna się rozsiewało tym lejkiem. Efekt tego cóż taki, no popękana rama, spawy już kilkakrotnie, już też widzę kolejny też puszcza, bo <laughs> no to jest maszyna przystosowana do 400 kg, gdzie ja przez kilka lat rozsiewałem nią 600 kg.
Tutaj już z mojej winy pękł plastik, ja go wzmocniłem tutaj płaskownikiem, ponieważ no też się śpieszyłem, to już w tym roku zrobiłem przy rozsiewaniu nawozów NPK. Przejazd przez bruźnę z dużą prędkością, tak strzeliło, że pękło i tu. No i pękł plastik, który został wzmocniony. To szkody, które wyrządziłem ja, pęknięte tutaj, pęknięte mocowanie ramy, no i ten plastik. Oczywiście to idzie naprawić, to idzie zmodernizować, trzeba blachę wstawić z jednej i z drugiej strony, skręcić na śruby i to będzie. To ja zepsułem, no a tutaj przekładnia, która no, tu talerz ma lustro jedno, nie wiem, czy tam widzicie, o, może tu będzie widać. Widzicie, co tu jest na przekładni? Widzicie? Ona już huczy, wyje. Ale talerz stał się bardzo ostry. Ma już tutaj takie, no naprawdę można rękę rozciąć. Ale ani rdzy nie widać, ani nic, no wiadomo, śrubki zardzewiały. No i tutaj jest standardowo w lejku wytłuczona dziura. To, moi drodzy, stało się od 2019 roku, czyli 6 lat. Ponad 6 lat, bo chyba był na wiosnę, a nie na jesieni w 2019 roku, czyli 6 lat mija właśnie jak lejek wysługiwał. Znaczy był kupiony na gospodarstwo 3 hektarowe? Chyba 3 hektary wtedy miałem, jak zakupiłem ten lejek. Chciałem 300, pan miał tylko 400. Myślę, ja pierdzielę, na co mi taki wielki lejek do 30? To za duże, no ale dobra. Niech będzie większy. <laughs> Dobra, moi drodzy. Znacie powód, dlaczego rozsiewamy wapno. Znacie już wstępną historię lejka. Przechodzimy dalej do odcinka. Ładujemy to 80 i żurawiem i zaczynamy rozsiewać i tam sobie powiemy może o tym, co teraz wjedzie zamiast tego lejka. I powiem wam swoją subiektywną opinię na ten temat. Subiektywną lub nawet obiektywną bym powiedział, opinię. Po 6 latach użytkowania, czy warto kupić taki lejek? Ja za niego dałem 700 zł, takie były ceny w 2019 roku. Teraz co się orientuję, jest to waha się od 1000 do 1100. Czy warto, czy nie? Zostańcie na dłużej, więc dowiecie się, jakie jest moje zdanie. A teraz rozsiewamy nawóz. Pamiętacie zepsuty starter w Perkinsie? Zobaczcie, co mi się udało kupić. Starter razem z kapturkiem, jak niegdyś w 60-kach, bizonach i 80-kach było to montowane. Dobra, podjedziemy sobie. Załadujemy Mr. Bucksa. W końcu już zaraz trzeba się szykować, żeby kurde zakupić jakieś nawozy azotowe. To jedna z takich mniej przyjemnych, to jeden taki właśnie można powiedzieć z mniej przyjemnych Mniej przyjemnych momentów w gospodarstwie, <laughs> kiedy trzeba zakupywać nawozy azotowe po tej cenie, które są, a sprzedawać pszenicę też po tej cenie, która jest. Chyba coś saletra koło 1600-1700 się waha, a pszenica waha się między 680 a 700 z tego co wiem na dzień dzisiejszy, także brawo. Czyli robimy wszystko, żeby się nie opłacało jeszcze bardziej. To jest właśnie podstawa. Dobra. Trochę jeszcze go opuszczę. Idziemy rozciąć dziada. Niech się sypie. Ale wam powiem, te nawozy to mają moc. Kurde, nożyk po NP-ku chwilę po ten zamknięty, chociaż mamy szyber. Wychodzi na to, że tak. O, to wapno trochę postało, się o niego boję. Ale coś tam trochę było nakryte, jakby nie patrzeć. Nie no, ładnie się póki co wysypuje. Nie ma się o co czepić. No ale stoi ono od lipca u mnie. Od lipca. Nie bardzo było gdzie go schować, no ale przykryte było plandeką. Dobra, ruszamy na pole, rozsiewamy to. Zaczynamy tutaj ode mnie. No jak rzepak wygląda? Poprawił się trochę, ale szału w nim nie ma w tym roku. Rzepak jest chyba jesienią najsłabszy od czasów, kiedy zacząłem siać rzepak. Ale jakoś, wiecie co, nie spinam się nad tym, bo rzepak, który nie wygląda, czasami potrafi zaskoczyć, no. I uparcie się tego trzymam, nie? Wapno i tak, i tak powinno być dane na pole, żeby to wiecie, wapno tutaj nie ma jakiegoś... Czekajcie, bo mi tu kurde coś przypchało w jednej komorze. Ja tu mam drucik, no to jest właśnie wapno, rozsiewanie lejkiem, ale no nigdy nie było jakichś problemów. Dziwne właśnie, że ono się zapchało teraz. Mam takiego drucika, tutaj się trochę pokoszka. No gdzieś tam, chociaż ono wilgoci jako takiej nie naciągnęło z tego co widzę. Także na pewno wapnem nie zaszkodzimy. A dlaczego też się jeszcze zdecydowałem na to? Już wam mówię. Ponieważ... Czekajcie, zobaczymy tylko czy sieje. Dobra. Leci na obie strony. Jest okej. Ponieważ zawsze u mnie było tak w gospodarstwie, że Że, moi drodzy, dawałem wapno rok przed rzepakiem, czyli pod pszenicę 500 kilo. Potem pod rzepak nie dawałem nic, właśnie z tego względu, że tego czasu brakowało. W ubiegłym roku było zupełnie inaczej, bo 10 lipca rzepak wszedł nam już w pól. Więc postanowiłem, że mamy co najmniej 5 tygodni do uprawy pod rzepak. Na jednym polu eksperymentalnie, tutaj po drugiej stronie drogi. Rozsiałem po 400 kg rzepaku, gdzie rok wcześniej też, nie rzepaku, tylko wapna. Na polu najsłabszym, 5., 6. klasa. Moi drodzy, to było najsłabsze pole, bo tu była, mówię, piąta, miejscami to taka szósta, pod szóstą Z, taki piasiunio prawdziwy tutaj jest, akurat w tym momencie naprzeciwko. Ten rzepak był najładniejszy ze wszystkich działek. Miałem rzepak na czwartej klasie, gdzie nie było tego wapna dawanego i rzepak dawał to samo albo tylko ciut więcej. Więc sam nie wiem, no ciekawi mnie. 2 lata wcześniej na tym polu była kukurydza, rok wcześniej było żyto z pszenicą, pole przedzielone na pół. No i w tym roku był rzepak. Takie ostatnie 3 lata tutaj były, 4, no 3 wymieniłem wam. Także bardzo dało mi to do myślenia i myślę, spróbuję, bo rzepak naprawdę na najsłabszym polu był najładniejszy. Może on plonem nie był rekordowy, ale mówię wam, na czwartej klasie plon nie był znacząco wyższy. Więc to taki pomysł na to, żeby jednak można te 500 pod pszenicę dawać, ale coś pod rzepak trzeba dać 300-400 kilo i właśnie dlatego eksperymentuję z tym i w tym roku chcę właśnie to zobaczyć, czy też przyniesie jakiś efekt. Tylko o zgrozo, taki niefart, bo wyjątkowo kiepski rzepak mamy. Jeśli on da chociaż to, co w poprzednich latach, to trzeba będzie. Nie wiem, co jest naprawdę z tymi kręconymi liśćmi rzepaku. Był zabieg zrobiony na robaka. Nie ma żadnego już robaka w tym rzepaku. Lustracja jest często przechodzona. Czy to pozostałości po chorobie, został opryskany borem, fungicydem. No już to, co można było zrobić, zrobione zostało. Już tutaj nic więcej nie wymyślimy. To, tak jak mówię, jeszcze to pole nie jest jakieś takie, no, wyrobione. Drugi rok nie sieje, trzecią uprawę była kukurydza.
Nie, była kukurydza wiosną posianą, jesienią pszenica, w tym roku zebrana i wjeżdża rzepak, także no pole jednak nie jest też wyrobione. Zaraz przeniesiemy się, moi drodzy, na Mogielnicę. Zobaczymy, jak tam to wygląda. Tutaj rozsiewamy dwa baksy, 4 jedzie na Mogielnicę. Zaraz ładujemy to na przyczepy i widzimy się już gdzieś w Mogielnicy na najładniejszym rzepaku. No i na polu, które ja obsiewam no kilka lat już i tam widać, fakt, że ta ziemia jest też lepsza tam. Tam jest czwarta A, miejscami trzecia B, ale to tylko miejscami. Ale widać kulturę tej ziemi jest zupełnie inaczej, no bo wiadomo, regularne nawożenie NPK-iem, regularne wapnowanie, regularne odchwaszczanie, nie tak jak tu, gdzie jeszcze walczymy z perzem. Chociaż ten rzepak wydaje mi się, że powinien dać sobie jeszcze radę. I tu przywędrowaliśmy już do Piotera na działkę, no i tutaj lepsza ziemia, lepiej utrzymana, tak jak mówiłem, w innej kulturze. Kilka lat już tą ziemię się przerzuca. No i tutaj ten rzepak wygląda, tu mamy ścieżkę. I tu wygląda. No są lepsze pola, są gorsze, zawsze tak jak jest więcej rzepaku czy tam innej uprawy na różnych działkach porozrzucanych. No niestety nigdy się, zazwyczaj nigdy się nie uda tak, żeby było idealnie. Chociaż ta plantacja naprawdę już oko cieszy. Tutaj ten saletrosan widać, że zaczął działać. Gdzie nie tu, ale zobaczcie, rzadko się zdarza, ale o, gdzieś przebarwienie jednak jest. I co by było, gdybyśmy nie dali nawozu, to byłoby już całkiem kiepsko. Także rzepak, te wszystkie wcześniejsze zabiegi, co robiliśmy, no wrócił do żywych, walczy o plon. Oczywiście no będą działki lepsze, będą działki gorsze, no ale z drugiej strony, jeśli mam rzepak na niektórych działkach, co ja drugi rok uprawiam, to co oczekujemy od takiej działki? To nie jest tak, tutaj w rzepaku nie liczy się tylko klasa ziemi. Tu liczy się zasobność, mikro, makroelementy, kultura uprawy tej ziemi. I to właśnie wymaga czasu. Nigdy zaniedbań kilkuletnich nie naprawimy przez rok czy dwa. Na to trzeba 3-4 lata, żeby działkę doprowadzić do spektakularnego, <laughs> można powiedzieć, utrzymania, czyli plonowania tej działki. Także tak to wygląda. Mamy tutaj 2 tony, 4 big bagi do rozsiania na Mogielnicy. Rozrzucamy to wapno i taki właśnie eksperymentalny trik z tym wapnem. Zobaczymy, czy to faktycznie, tak jak wspomniałem wcześniej, w ubiegłym roku mnie zaskoczyła najgorsza działka, piąta, szósta klasa, gdzie tam było dane wapno. Tylko w trochę innej metodzie, bo ubiegły rok był zupełnie inny, inny od wszystkich. No 10 lipca mieliśmy po żniwach rzepaku, w tym roku gdzieś po 20 kosiliśmy i ten rzepak był na granicy 10% wilgotności, także wiecie jak to jest. Rok roku nierówny.
Gdy jest czas, na pewno słuchajcie, temat nie podlega dyskusji. Jeśli jest czas, najlepiej na ściernisko przed siewem to zastosować. Ale jeśli nie ma czasu, to też nie możemy tego robić, bo możemy więcej zaszkodzić tym wapnem niż pomóc. A tutaj jesteśmy bezpieczni już o to, że nie będzie, że jest odstęp między i innymi zabiegami, innym nawożeniem, tak jak saletrosan był, minął już miesiąc od tego czasu, jak został zastosowany saletrosan. Także tutaj jest pięknie, zaraz przeniesiemy się jeszcze na nawet jeszcze ładniejszą działkę. Także rzepak ma z czego ciągnąć, wszystkiego ma już pod dostatkiem. Jeszcze teraz wapni nawet będzie w jego zasięgu. No i na działeczce chyba z najfajniejszym rzepakiem jesteśmy. Tutaj rzepak też, no w sumie tak jak i tam ładnie wygląda. Jakieś tam może małe niedoskonałości są. Ale z drugiej strony małe niedoskonałości. <laughs> Nie, nie jest źle tutaj. Tak jak mówiłem, główny atut tej jesieni odpływa stąd, moim skromnym zdaniem, że mamy właśnie działkę tutaj wyrobioną. Znaczy nie to, po prostu te działki, które od dłuższego czasu jest lepiej dbane, lepiej wyglądają, ale wiecie, wy to też pisaliście w komentarzach, że z rzepakiem to nie ma co panikować, bo jak ktoś, nie wiem kto już napisał, rzepak potrafi zaskoczyć i to jest prawda, także coś mi się przytkało, muszę tam wysiąść, bo kurde jedną szufladkę mam przymkniętą. Ale jeszcze tutaj zobaczmy ten rzepaczek. Jest tutaj, można powiedzieć, na czym oko zawiesić. Fajnie to wygląda. No i nasz rozsiewacz rozsiewa ostatniego baksa. Ostatnie podrywy. Na koniec zostańcie do końca, to coś trochę powiemy, co tam w planach jest na coś nowego. Ja tutaj lecę już z tym rozsianiem. Ile mamy liści? Jeszcze sprawdźmy. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ósmy wychodzi, nie, dziewiąty mamy, nie, to już odpadają, dziewiąty, około 10 liścia. Powiadają specjaliści, że rzepak, żeby dobrze był przygotowany do zimy, powinien rozwinąć rozetę między 10 a 12 liści. Ten rzepak ją rozwinie bez problemu, jest już prawie gotowy do zimowania, można powiedzieć. Dziewiąty, dziesiąty liść się pojawia. Także tutaj jest super. No niestety, tak jak mówiłem, nie wszystkie działki się udało wyprowadzić na taki poziom jak tutaj. No ale cóż, zobaczymy, co przyniesie wiosna, a po drodze jeszcze zima. Także tragedii z rzepakiem nie ma. I tak jak mówię, odcinek poświęcony pożegnaniu <laughs> rozsiewacza. Praktycznie od początku mojej przygody z rolnictwem był on zakupiony nowy. Sentyment trochę do niego jest. Ale to już nie na taki areał, co teraz on uprawia. Także wszystko jest przystosowane, ale do odpowiedniej ilości.
Tutaj jest zdecydowanie już za mały tego typu rozsiewacz. Ale jeszcze widzicie, cały sezon ten jesienny NPK, trochę azotu i teraz wapno jeszcze był w stanie rozsiać. Ostatni rzut na ten rzepak, bo moi drodzy, już ostatni zabieg rzepaku w końcu zakończone to będzie, bo już trochę i ja dość mam <laughs> tego rzepaku, trochę było z nim w tym roku kombinacji, ale tak to już bywa, moi drodzy. Dobra, zjeżdżamy z pola. Pola obsiane całe. Trochę zostało tam z 10 kilo. I zobaczcie. <laughs> Wiedział, do kiedy wytrzyma. <laughs> Kurde, nie mam śruby, ale włożymy zabezpieczenie. I już tą resztkę może. O! To jest właśnie lejek, widzicie? Wiedział, ile wytrzymać i do kiedy. Brawo dla niego. Dobra, rozrzucę już te resztki jak się da i koniec. A więc tak. Lejek został już umyty. Chyba ostatni raz. To znaczy tak. To nie jest też tak, że lejek wyjeżdżał, widzicie, przyczepa się robi. Nie wiem, na jakim etapie są odcinki teraz. Belka jest. Dobra, nie o przyczepie. Lejek nie idzie na złom, nie idzie na sprzedaż, bo on wartości praktycznie żadnej nie ma. Nadaje się on do użytku dalszego, lecz trzeba by go po prostu trochę pomodernizować, powycinać, powzmacniać. Co najważniejsze, wymienić przekładnię, która no nie jest zbyt droga, bo chyba około 200 zł taka przekładnia nowa kosztuje. I jest dwie wersje. Albo przejdzie generalny remont i będzie rozsiewaczem do wapna. Zobaczymy, jak się nowym dwutalerzowym będzie rozsiewać, ale podejrzewam, że jak się spróbuje czymś lepszym, to nie będzie się chciało wracać do niego. Czemu do wapna? Ponieważ wapno najbardziej niszczy rozsiewacz i wapnowanie pól wapnem granulowanym nie wymaga takiej precyzji jak przy nawozach NPK albo azotowych. Albo opcja druga, zostanie przebudowany i zostanie z niego zbudowana kiedyś, wolnym czasem, zaprawiarka do zboża. Takie są dwie opcje. Nie wiem, pierwsze pojawi się rozsiewacz nowy. Zobaczymy, jak będzie się, no na pewno będzie się dwutalerzowym nawozem, dwutalerzowym rozsiewaczem rozsiewać dużo precyzyjniej i dokładniej nawozy azotowe. A z wapnem zobaczymy, jak tym dwutalerzowym będzie szło. Jaki będzie, nie zdradzę dzisiaj ten nowy rozsiewacz. Będzie to rozsiewacz polskiej marki i będzie to rozsiewacz nowy, dwutalerzowy 600. Jeśli chcecie się Dowiedzieć, jaki to będzie model, jak będzie wyglądał, jakie będzie miał funkcje, zapraszam do subskrypcji kanału. Na pewno się dowiecie tego z kolejnych odcinków, bo już niebawem będzie właśnie odcinek z nowego nabytku rozsiewacza, także kto ciekawy, kogo interesuje parametry nowe, <laughs> osiągi, że tak powiem, <laughs> rozsiewacza. Także wolę postawić na polską markę, ale kupić nowy, niż, jak to często jest nazywane, zachodni 20 lub 30-letni. No, moje podejście jest takie, każdy ma, wiecie, prawo do swojego zdania. Ja jednak rozsiewacz albo opryskiwacz to celowałbym jak najbardziej w nowy, taki więc też niebawem się pojawi na gospodarstwie. Będzie oczywiście współpracował z Perkinsem, bo Perkins jest przeznaczony w moim gospodarstwie do tego typu prac, jak opryski, rozsiewanie nawozów. I tam wiadomo, pomocniczo czasami gdzieś jakieś orce pomaga. Do tego jest przeznaczony Perkins i moim zdaniem na taki areał, który ja posiadam, idealnie się sprawdza taki ciągnik. Dlaczego? Dlatego, że pali bardzo mało, pali w takich pracach sporo mniej niż 60 i dlatego Perkins do lekkich robót jest moim zdaniem dużo bardziej praktyczniejszy niż 60, ale to już każdy ma swoje zdanie. Nie mówię tutaj o orce albo o innych ciężkich pracach, bo tutaj sytuacja wygląda trochę z czterocylindrowym silnikiem inaczej, ale takie rzeczy to na Perkinsa są po prostu malina, bo tutaj się naleje zbiornik 60 litrów i oj, tych hektarów rozsiewaczem albo opryskiwaczem naprawdę można zrobić. A więc cóż, zapraszam do śledzenia kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.